A więc cześć i witajcie, z tej strony Psiakowy, a dzisiaj powiem wam o jutrzejszym evencie. Tak, jutro jest event i yy, no praktycznie, no po prostu bardzo mało o ty- osób o tym wie. Yy, No i jutro też przy pomocy Charge T M-a można będzie zdjąć atak Frustration. On jest na Shadow Pokemonach, czyli no na przykład powiedzmy Shadow Mewtwo albo inny Shadow Pokemon. Po prostu będzie można zdjąć atak Frustration. Em, no i pojutrze ogólnie też będzie taki duży Community Day. I tam będą Pokemony z ostatnich dwóch lat, czyli przez te dwa lata, co były Community Day'e. No i ogólnie radzę wam iść na ten event i Community Day, bo ja pójdę. Nie wiem, czy nagram z tego odcinek. No, nie wiem, ale no, to by było na tyle już.